Cześć. Dostałem bardzo dużo komentarzy związanych z historią mojego auta. Czy to jest auto przedliftowe, czy poliftowe. No i zacząłem studiować ten temat. Okazuje się, że nie był jeden tylko jedyny lifting, a było ich dwa. Mój transporter jest z 96 roku, T4. I co jest najbardziej charakterystyczne w środku? Tu oczywiście są prowadzone prace, więc wygląda jak wygląda. Dobra, te plastiki przesunę. I najwięcej różnic, jakich zauważyłem z tego, co udało mi się ustalić, to są między innymi takie, że manetki tutaj od, zaraz jak to złapać, tu manetka od kierunkowskazów, tak samo ta manetka od spryskiwaczy jest taka bardziej płaska i tu jest pokryta ta powierzchnia takimi o, coś w tym stylu, takimi lamelkami. Mówię o pierwszej wersji. Pierwszy wypust T4. To jest pierwsza charakterystyczna sprawa, czyli lamelki, bardziej płaskie są te manetki i są pokryte lamelkami. Tak samo dotyczy to wszystkich przycisków. Mają pokrycie takimi po prostu prążkami, lamelkami. W tej wersji tego nie ma. Poza tym jest inna kierownica, zupełnie inna kierownica. Kolejna sprawa, to przycisk wyłącznika świateł awaryjnych i on był umieszczony w tym miejscu. Tu jest zdjęta pokrywa. Był na górnej części pokrywy kolumny kierowniczej, w tym mniej więcej w miejscu, a w tej wersji jest tutaj umieszczony. Wszystkie osoby, które sugerowały, że to jest wersja przed liftingiem, sugerowały się przede wszystkim tym, że są inne lampy. Przede wszystkim inny kształt. Faktycznie w tych ostatnich wypustach jest odrobinę inny kształt. No i że mają kierunkowskazy nie takie pomarańczowe, a białe, po prostu z białego plastiku. I jeszcze tu jedna sprawa taka istotna. W wersjach przedliftowych nie ma tego otworu, nie ma tego otworu, nie ma tego bolca i nie ma tego bolca. Mówię o wersji przedliftowej, także to musi być jakaś pośrednia, moim zdaniem. Dodatkowo wersja przedliftowa miała zawiasy spawane, a tu są zawiasy, ewidentnie widać, o pokażę, tu jest śruba. One są przykręcane, tutaj będzie nawet lepiej widać chyba. O, dokładnie w tym miejscu, gdzie wskazuję śrubokrętem, jest śruba. I wersja przedliftowa miała zawiasy spawane, nie przykręcane.
Nie jestem ekspertem w tej dziedzinie. Mówię to, co zdążyłem ustalić i mam takie wątpliwości, bo szukałem w różnych źródłach i jest tylko mowa o jednym liftingu, który został prawdopodobnie przeprowadzony w 96 roku. Te auto jest akurat z 96. Nie sprawdzałem z którego miesiąca, być może z początku 96, a gdzieś może w połowie czy w końcówce 96 zrobiono ten ostateczny lifting. Tego co wychodzi, nie była tylko wersja ta pierwsza podstawowa i później w 96 roku poddana liftingowi, a musiały być dwa liftingi. Jeśli ktoś ma wiedzę na ten temat, bo ja, tak jak powiedziałem, sugeruję się tym, co ustaliłem na podstawie literatury, informacji w internecie i różnych filmach oraz zdjęciach z internetu. Jeżeli ktoś ma naprawdę w tym względzie jakieś doświadczenie i wiedzę, to prosiłbym o komentarz. Cześć!